M C L. Tournament się właśnie rozpoczyna. Zaczynamy od przygotowania i startuję w lidze piątej. Na początku przypomnę Ci, że na dole możesz zostawić łapę w górę, Ciebie to nic nie kosztuje, a mi pomaga moim materiałem się lepiej pozycjonować, więc będę Ci bardzo wdzięczny. Za czterdzieści trzy sekundy zaczyna się tournament, możliwość wejścia, a ja nie mam drużyny, więc stwierdziłem, że poszukam kogoś w Soul Army. Tak przejrzałem sobie członków i stwierdziłem, że to może nie być dobry pomysł, jest to pierwszy, jest to mój drugi tournament, Enter Weekend jest potrzebny, no i, i nie, nie do końca wiem, z czym to się je. Poza tym miałem samych legendy, więc postanowiłem, że pierwszy M C L tournament zagram z randomami. Dałem, że jestem gotowy, no i poszukałem teammateów. Nie musiałem długo czekać, a gra znalazła mi sojuszników. Tuż potem pojawił się nasz oponent. Team Jack rozpracować zaczął mecz przeciwko teamowi jeden dwa trzy, jeden dwa trzy, jeden dwa trzy. Tak pre- prezentowała się drabinka rankingowa.
Your team is banning.
No i zaczęliśmy od banowania. Ja na początku pokazałem, że chcę zagrać Melissą. Stwierdziłem, że mam sześćdziesiąt procent win ratio, więc to będzie dobry pomysł. Nasza drużyna zbanowała Estesa, przeciwnicy zbanowali Atlasa, my, ja dokładnie, zbanowałem Martisa, a przeciwnicy Faramisa. Po tych banach mój sojusznik na szczęście ogarnął, że Melissa jest dobrym pikiem i zesłapował mnie. Przeciwnicy w między-, w międzyczasie wybrali Paquito oraz Harita. Nasza drużyna idealny combo Odette oraz Johnson. Upewniłem się, czy na pewno mam dobry build, emblemy i tak dalej, a przeciwnicy w międzyczasie piknęli Angelę. Przyszła pora na ostatnie bany. Przeciwnicy postanowili, że zbanują Badanga, a nasza drużyna po narazie zbanowała Sabera. Następnym pikiem był Brody w drużynie przeciwnej, a w naszej drużynie na końcu Yin oraz Gatotkaca. Stwierdziłem, że są to zajebiste piki, zajebista drużyna, więc nawet to napisałem, że są to dobre piki. No a przeciwnicy piknęli Karinę. Po ekranie wczytywania przeszliśmy do rozgrywki.
Welcome to M C L Quarter Final!
Ruszyłem na dolną aleję z Johnsonem, o dziwo. W sumie to Johnson sam ruszył, ponieważ ja pomogłem Yinowi z Red Buffem na początku. Jako że byliśmy we dwójkę na bocie przeciwko jednemu Brodiemu, to trzymaliśmy go pod wieżą. Nie pozwalaliśmy mu wychodzić ani za bardzo farmić. Długo to nie trwało, ponieważ po półtorej minuty pojawiła się Angela i zaczęła wspomagać Brodiego, więc już po półtorej minuty walka była dwóch versus dwóch.
First blood.
Right away.
Zacząłem brać golda, ponieważ chciałem mieć jak najwięcej golda z naszej dżungli. No i po wzięciu potwora wróciłem na naszą linię. Brody trochę się wysunął, więc pokarałem go. Wróciłem do farmy i myślałem, że Brody się wycofał. Nic bardziej mylnego. Brody pojawił się w krzakach i zaczął mnie obijać. Nie mogłem tak tego zostawić, więc zdecydowałem się go zabić. Używałem, używając Inspire, szybko go wykończyłem i przeszedłem do niszczenia wieży.
If regret had a
Później wywiązała się delikatna walka na, na żółwiu i próbowaliśmy co prawda o niego powalczyć, niestety, ale Karina idealnie użyła smite'a, zabijając żółwia. Nasz Johnson kontynuował natarcie, no i na szczęście wyłapał Karinę, więc akcja ta skończyła się żółwiem za Karinę. Przynajmniej coś nadrobiliśmy. Następnie goniliśmy Brodiego, Yin zamknął go w swojej klatce, no i zaczął z nim walkę jeden na jednego. Nasz Yin ma mało H P, więc ja z Johnsonem tutaj asekurujemy. Yin ucieka, a my dobijamy Brodiego, który wpadł w naszą pułapkę. Następnie Angela goni Yina, a my gonimy Angelę. Pojawia się Harit i wywiązuje się walka. Harit na szczęście tutaj zaczął fokusować Johnsona, co pozwoliło mi go dosyć mocno obić i zyskać przewagę, przez co nie był w stanie tego nadrobić, a mi udało się go zabić. Plus jeszcze ten stun od Johnsona, który wpadł, a Angela to już była tylko formalność. Później wziąłem Gold Craba i wróciłem ponownie do farmy.
Between life and death.
Wycofałem się na bazę zregenerować H P i brałem dalej dżunglę. Na midzie wywiązała się ciekawa akcja, ponieważ przeciwnicy nas puszowali. Ja idealnie rzuciłem moją drugą umiejętność, zabiłem Angelę, mocno obijając Harita, a Gatot Kaca wykorzystał okazję, dobijając Harita. Więc dwa kile za darmo. Puszowałem dalej. Uważałem, że jest to świetny moment, ale pojawiła się Karina. Karina zaatakowała mnie, jednak szybko zrezygnowała z tego, a ja wykorzystałem moment i ją zabiłem. Wykorzystałem jej błąd. Stwierdziłem, że jestem w idealnej okazji, więc kontynuowałem natarcie, zabijając Brodiego. Niestety, ale pojawił się Paquito wraz z Angelą, no i tutaj już nie miałem wystarczająco dużo obrażeń, pomimo tego, że Angela miała bardzo mało H P. W międzyczasie mój żółw zrobił Lorda, <laughs> moja drużyna zrobiła żółwia, więc przynajmniej wykorzystali okazję. Później wywiązała się walka na midzie, w której umarła dwójka przeciwników, Harit ucieka na low, Brody obija mnie z tyłu, Karina no również się pojawia i mnie niestety ale zabija. Tak, ja też w tej grze umarłem, to nie było tak, że ja nie umarłem w tej grze ani razu. Delikatna wizja na Lordzie, no i idę w krzaczki. Widzę, że Brody z Kariną byli na bocie, więc bardzo możliwe, że Karina będzie brała potworka, bierze go, no i ja wykorzystałem ten moment, na który tak naprawdę czekałem, zabijając Karinę bez możliwości dania jej czasu na reakcję. Stwierdziłem, że teraz zrobię Lorda, niestety moja drużyna nie była tego samego zdania, więc odpuściłem. Nie będę sam robił Lorda, więc poszedłem z powrotem farmić.
You feel so different.
W międzyczasie kupiłem Wind of Nature, dzięki czemu mam Wind Chanta. Johnson trafił Angelę w krzakach, nie dając jej czasu na reakcję, Angela umarła. No a my puszowaliśmy dalej. Paquito chyba wyłapał jakiegoś laga, niestety nie udało się go zabić. I pojawił się Harit, którego obiliśmy, ale niestety i tak uciekł.
Just a small fight.
Jako że dwójka przeciwników nie żyła, a pozostali byli obici, to był dobry moment na Lorda i tym razem moja drużyna się przyłączyła, przez co zrobiliśmy Lorda. Skoro zrobiliśmy Lorda, to postanowiłem przewodzić natarcie, aby wykorzystać Lorda, który, którego mamy. Wyłapałem Brodiego, który użył Wind Chanta i nie byłem w stanie mu nic zrobić. Na szczęście moja drużyna go wykończyła. Pojawił się Paquito z Angelą, no i ich również wykończyliśmy, bo w dwójkę nie mieli szans z piątką. Później dużo więcej się nie wydarzyło. W międzyczasie ja sobie wziąłem ponownie wizję na dżungli, Johnson zengage'ował na midzie, przeciwnicy w międzyczasie stracili również trzy wieże przy Nexusie, a my teraz zabiliśmy dwójkę przeciwników. Czerwona drużyna była w trudnej sytuacji. Harit tutaj umarł, ponieważ użyłem Inspire, Paquito gdzieś uciekł, więc postanowiłem z Gatotkancą go poszukać. Niestety okazało się, że Paquito wrócił na bazę, więc nie pozostało nic innego jak przeciwników po prostu spuszować. Paquito chyba znowu wyłapał laga, co ja wykorzystałem. Wykorzystuje się słabości przeciwników, no i w ten oto sposób udało się nam wygrać pierwsze ćwierćfinał M C L. Team jeden dwa trzy jeden dwa trzy jeden dwa trzy został wyeliminowany, a my przeszliśmy do półfinału. Kiedy wszyscy byli już gotowi, znalazłem kolejnego przeciwnika, tym razem Żubry Bema. No i tutaj już wiesz, że jest ciężko. Przeciwnicy mają nazwę teamu, mają awatar teamu i trzech Polaków w teamie, więc widać, że jest to ogarnięty team, a my jesteśmy teamem randomów na dobrą sprawę, więc już wiedziałem, że będzie ciężko. W półfinale znaleźliśmy się właśnie przeciwko Żubry Bema.
The enemy is banning.
Z naszej strony zostały zbanowane postacie takie jak Estes, Martis oraz Saber. Przeciwnicy zbanowali Amona, Linga oraz Atlasa. U nas się piki dużo nie zmieniły, chociaż zmienił się jungler. Zamiast Hina mamy Helcarta, no i Gatot, zamiast Gatotkacy Xborga, a u przeciwników jest Lunox, Alpha, Angela, Esmeralda oraz Leila. Już wiesz, że będzie ciężko, kiedy widzisz niki. Brazylijczyk Cwel, Brazylijczyk. Tak, mamy Brazylijczyka, który jest Polakiem na dobrą sprawę chyba, i Brazylijczyk Cwel. Czwórka przeciwników jest premade'ami, więc będzie piekielnie ciężko.
Welcome to M C L Semi-Finals!
Chociaż zacząłem z grubej rury, atakując tutaj Leilę, ponieważ znowu byliśmy dwóch na jednego, więc trzeba wykorzystać przewagę, którą mamy liczebną i nie dać przeciwnikom tutaj zbyt dużej możliwości manewru. Zacząłem ją obijać. Mimo to dużo nie byłem w stanie zrobić, ponieważ znowu pojawiła się Angela, tak jak w poprzedniej grze w ćwierćfinale. Na M C L-ach chyba często Angela jest pikowana. Zaczęliśmy się z niej bić. Złapałem przeciwników dwóch w moją drugą umiejętność. Johnson zestunował Leilę, co zabiło ją na dobrą sprawę, dzięki czemu mogłem ją wykończyć z moich bazowych ataków. Postanowiłem, że wezmę Golda z wieży. Niestety to był głupi pomysł, ponieważ Alfa się w nas bił, no i <laughs> skończyło się tak jak widzisz. Później Johnson poszedł pomóc na żółwiu, a ja zostałem sam, jeden versus dwóch. To był moment, w którym musiałem przejść w pozycję defensywną i zacząłem grać trochę bardziej pod wieżą. Trochę bardziej, trochę mniej agresywnie, trochę bardziej defensywnie zacząłem grę, więc po prostu farmiłem pod wieżą, nie chciałem przeciwnikom dać się zabić, ani za dużo golda zebrać im z plate'a, więc użyłem drugiej umiejętności, aby ich tutaj odgonić. No i przy okazji farmić. Kupiłem sobie Corrosion Scythe, no i kontynuowałem moją grę. Pojawił się Johnson, na szczęście, ponieważ odkrył, że jest tutaj Alfa, no i wywiązała się walka. Ja tutaj rzuciłem drugą umiejętność, Helcurt się wbił, zabijając Angelę. Johnson o dziwo przeżył, więc tutaj fajny counter gank ze strony Helcarta. Ja sfokusowałem się na Leili, a moja drużyna zaczęła gonić Alfę. Moja drużyna zabija Alfę, Leila tutaj dużo nie zrobiła. I ta akcja wyszła całkiem ciekawie. Tutaj widzę, że Johnson jest bity przez dwójkę przeciwników. Wbijam się, ratując go, przeciwnicy uciekają w popłochu. Niestety to jest za mało. Idealnie zabijam Angelę. No i Leila nie jest też w stanie uciec pomimo użycia flickera, więc mamy zajebisty początek. Później ponownie sobie farmię. Pojawia się Lunox, która niestety, ale no nie jestem w stanie tutaj uratować Johnsona. Lunox zabija Johnsona. A ja ponownie muszę być pod swoją wieżą. Leila mnie puszuje, ale ja wykorzystuję moment i brak mobilności Leili, wbijając się w nią na pełnej mocy. Później pojawia się Angela, żeby wydefować swoją wieżę. No na szczęście udało mi się ją obić i odgonić z tej górnej alei, przez co mogłem spuszować wieżę na Gold Lane'ie. Pojawił się Alfa, ale z Alfą jeden na jednego nie chciałem się bić. Za to spuszowa- próbowałem spuszować mida. Później, ale to też nie wyszło. Uciekłem na ogromnym low. O mały włos w ogóle tutaj mnie Johnson złapał i o mały włos nie umarłem, bo bym pole- poleciał z Johnsonem, a mam tyle H P. Później przeciwnicy w międzyczasie zrobili Lorda i nas trochę spuszowali, więc trzeba było tutaj odpuszować e, Lorda. Właśnie między innymi. E, przeciwnicy nas puszowali wraz z Lordem, a moja drużyna zaczęła walczyć. Esmeralda się wbiła, no i jakoś tutaj przeciwnicy przypłacili to życiem, przez co udało nam się wydefować. Zauważyłem, że Lunox puszuje nas na bocie, więc postanowiłem to zmienić i udałem się na dolną aleję. aleję. Wbiłem się na pełnej mocy w Lunox, co opłaciło się finalnie. Miałem nadzieję, że tak to się skończy.
O mały włos nie umarłem, zostało mi low H P, ponieważ miniony są wzmocnione i prawie mnie zabiły, ale udało się wydefować. To jeszcze nie był koniec gry. Później wywiązała się walka na midzie. Johnson postanowił zengage'ować i zapowiadało się całkiem nieźle. Zabiliśmy Esmeraldę. Tutaj Alfa został mocno obity. Udało się go nawet zabić. Niestety Leila się dobrze ustawiła, a ja nie miałem możliwości ucie-, ucieczki, przez co umarłem. W sumie moja cała drużyna umarła, oprócz Helcarta. Później przeciwnicy ponownie zrobili Lorda, a moja drużyna beze mnie poumierała na midzie. To nie był dobry znak. Nie, nie wiedziałem, co robić, więc wbiłem się w przeciwników i to też był mój błąd. Pomimo tego, że udało mi się uciec, nie mamy trójki sojuszników, a ja jestem mocno obity, przeciwnicy mają Lorda i cały czas puszują nas na midzie. Jeszcze X-Burg dał się trafić, więc zostałem jeden na cztery, dwadzieścia sekund, jeden na trzech, przepraszam, i dwadzieścia sekund do mojego sojusznika, plus przeciwnicy mają Lorda. Nie byłem w stanie dużo więcej zrobić. I tak skończyła się moja przygoda z M C L Tournament. Niestety, ale tym razem skończyłem w półfinale. Być może kolejnym razem uda mi się dojść do finału z wami. Oczywiście najwięcej zadanych obrażeń, ale dzięki Ci za poświęcony czas.